Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj zakupimy sobie, tak jak obiecałem zresztą, karnet zadymiarski, e, wersję ulepszoną, a więc bez zbędnego przedłużania oczywiście kupujemy e, tę wersję e, tutaj rozszerzoną, tak w zasadzie, za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Wy w międzyczasie zostawiacie łapę w górę. No i zobaczcie, karnet wykupiony i mamy już z bomby szesnasty poziom karnetu. Um, więc no, podbierajmy te wszystkie rzeczy. <clears throat> Mamy tutaj tysiąc błyskotek. E, jeżeli chodzi o płatny poziom plusowy, jeżeli chodzi o darmowy poziom, mamy tutaj a, również ulepszonka. Uwaga, uwaga. To jest dwadzieścia pięć punktów mocy dla dowolnego zadymiarza. Mamy taką epicką ikonkę. Fajna. Mamy również e, sto tutaj karcioszek do M Z. Kolejne sto. Stówka błyskotek. Mamy również, uwaga, uwaga, kolejne ulepszonko. Tutaj podwajacz expa, tych podwajaczy expa mam ostatnio naprawdę giga a, dużo. tysiąc monet, kolejne tysiąc monet. Nowa odznaka gracza, taki smok epicki. To jest chyba związane z chińskim Nowym Rokiem, tak mi się wydaje. No i bardzo rzadkie ulepszonko. Legenda głosi, że kiedyś będę miał e, mityczne, bo ostatnio to cały czas jest bardzo rzadkie. Kolejne sto karcioszek do M Z, jeszcze kolejne. No i mamy tak, sto błyskotek. Kolejne ulepszenie. Rzadki, bardzo rzadki. No i znowu bardzo rzadki. <laughs> Naprawdę ten bardzo rzadki się mnie uczepił dosłownie. dziesięć gemów, proszę bardzo. Kolejne dziesięć gemów. Kolejny epicki smok. Taki śmieszny trochę. Taki śmieszek. Rzadki. Bardzo rzadkie ulepszenie. trzydzieści kredytów albo kart. Ja zawsze wolę na to karty mówić, nim dlaczego. tysiąc punktów mocy dla dowolnego zadymiarza. Kolejne tysiąc punktów mocy dla dowolnego zadymiarza. Mi się podoba. To błyskotek. No i dobra, rzadki, bardzo rzadki. Epicki, no w końcu coś innego niż bardzo rzadki. <laughs> I podwajacz expa kolejny. Okej, sto kredytów. No i M Z będzie odblokowana w tym momencie, bo odbieram właśnie kolejne sto kredytów. No i mamy ją, słuchajcie. M Z odblokowana, piąty z epickich zadymiarzy. No i zacznijmy odblokowywać kolejnego zadymiarza i mamy do wyboru... Aha, po prostu mamy gasa do odblokowania. Dobra, kolejna emotka. Tym razem taki chiński smok dający okejkę. No i mamy rzadkie ulepszenie i tylko rzadkie.
No i dobra, <laughs> kolejny podwajacz expa. I mamy tak, tysiąc monetek, kolejne tysiąc monetek, to błyskotek. Mamy kolejny tutaj U epicki, mityczny, mityczne ulepszenie. I co to będzie, co to będzie w tym mitycznym ulepszeniu? I mamy gadżet i to jeszcze do Jackie, no coś pięknego, zwłaszcza że ja tą Jackie grałem dość często ostatnio. I mamy kolejne sto kredytów do Gasa, no dobra, tak więc tak, przechodzimy już w końcu do gierki. Przy okazji zapraszam was do mojego klubiku, jeżeli się miejsce zwolni, a jakieś tam pewno zrobię. Um, tak, za kodzik do mojego, proszę bardzo. Zapraszam, pierwszy jest Paweł, jeżeli chodzi o liczbę puk, jest to dwadzieścia dwa tysiące, no może kiedyś dobijemy te dziesięć tysięcy, chociaż możemy zrobić sobie taki challenge. No i dobra, ostatnio, ostatnio zacząłem, zacząłem w zasadzie, zacząłem i zakończyłem granie Mortisem. Zagrajmy sobie może tak na początek, na rozluźnienie naszą Jackie tutaj ulubioną. Zwłaszcza, że mamy nowy gadżecik i sobie ulepszmy ją. No i mamy kolejny tutaj. Dobra, odblokowaliśmy gwiezdne moce. No i co one robią? Okej, czyli to będzie taki chyba buścik, który cały czas będzie. Kask Jackie powstrzymuje dwadzieścia procent zadawanych jej obrażeń. Okej. Nie wydaje mi się, że to będzie spoko, tak bardziej pod mój styl grania. Z prostej przyczyny, ponieważ ja bardzo często czaję się i dopiero później chodzę, można powiedzieć, na oponenta, więc to będzie całkiem fajne. Mamy tarczę i co to jest za drugi gadżet? Odbudowanie wokół niej. Nie wiem, myślę, że to jest spoko to, co mamy. No i dobra. Możemy, szanowni państwo, przejść do gierki. Swoją drogą e, czekam, aż sobie zakupimy tego skina. Mamy już e, mało gemów nam zostało, tam chyba osiem tego. Mniejsza o to, finalnie nie wybrałem, fajnie. Dobra, zagrajmy sobie. Mamy na niej sto czterdzieści pięć punktów, więc jeszcze nie aż tak dużo. Zobaczymy, jak nam pójdzie oczywiście. Klasycznie. Oby jak najlepiej. Zagramy sobie nią jedną gierkę, potem jakimś może zadymiarzem, który mamy mało puch. Zobaczymy, jak pójdzie, zobaczymy, jak będzie mi się grało. Też jest bardzo ważne i kluczowe. No i dobra. Mamy ogólnie gadżecik. Ja ogólnie bardzo rzadko z gadżetów korzystałem. Kiedykolwiek, więc mogę mieć z tym problem, mogę tym zapominać. No i zobaczcie, mamy dosłownie jeden power cube i mamy dziesięć tysięcy już e, mocy, więc w sensie H P, więc to jest naprawdę gigantyczne. Oj, tutaj mamy. Siema gościu. Biedny typ. Miśnity go zjadł i ja razem z tym misiem. No dobra, wszystko wskazuje na to, że raczej do tego wielkiego starcia do-, dotrzemy. U, chociaż tutaj mamy ziomeczka, który też ma całkiem sporo tego H P. O, siema ból. I tutaj też jest ziomek, który ma tego H P całkiem sporo, no ale to finalnie my jesteśmy w tym e, wielkim starciu. Ja zapomniałem, co nasz gadżet robi. To jest właśnie e, największy problem w tym wszystkim.
Okej, gdzie on tu jest? Musimy na szybkości użyć naszego ulcika, naszej umiejętności specjalnej. O, tu jest. Dobra, hop. Siema typie. Raz, dwa i trzy. No i klasycznie udało się wygrać. No i zgarniemy kolejne puchy, dziesięć puch. No i misję oczywiście, klasycznie. Bardzo, kolejne dziesięć puchek zgarnięte. Kolejny tutaj poziom karnetu. Ale my sobie nagrody z tego karnetu później odbierzemy. Cały czas nie wchodzi właśnie w zakładkę z karnetem. No i dobra, kim by tutaj zagrać? Mamy um, bardzo mało puch. W ogóle nie mam puch na tiku. Ja nim nie grałem nigdy? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Weźmy go sobie ulepszmy tak troszeczkę chociaż. Zagrajmy nim. On jest dystansowcem z tego co pamiętam, więc będzie trzeba tutaj pocelować jego umiejętnościami. No, zobaczymy. Wielkiej krzywdy nie będzie, jak szybko odpadniemy. Zobaczymy. O, dokładnie. Tak to wygląda. Okej. Okay. Ej, on jest całkiem spoko. On takie minki, można powiedział, bombki rozkłada. Działa na podobnej zasadzie, zasadzie jak większość tych zadymiarzy, że mamy jakby trzy takie ładunki. Tak więc całkiem spoko. Problemem jest tylko to, że nie mam w ogóle kompletnie power cube'ów. Dobra, i co jest naszą... Okej, stawiamy takie działko zarąbiste. Nie tyle wiem jak na razie. Kurczę, no to jest postać dla ludzi, którzy lubią tutaj postrzelać i no, mieć takich zadymiarzy, że tak powiem, bardzo precyzyjnych. Okej. Spoko. Mamy jednego power cube'a tylko, więc bardzo ostrożni. Dobra. Zostało trzech zadymiarzy, więc no prawdopodobnie uda nam się dojść do wielkiego starcia. O! Ej, to ją zgubi, bez kitu, ale głupoty zrobiła. Połasiła się po power cubesy i wyszło z tego jedno wielkie kupsko. Dobra. Postawmy te działko. To wygramy? No oczywiście, że tak. Easy dosłownie, easy. Numerem jeden. Coś pięknego. Ej, ten tik nie jest taki zły. A my tymczasem mamy... Tutaj widzę, że ulepszonko chyba darmowe. Tak jest, za trzy tysiące osiemset puch. Epickie. No i tylko na epickim tutaj no, staniemy. Emotka nit. Ja w ogóle tych emotek nie używam swoją drogą, ale chyba zacznę. Dobra, um, czym by tutaj teraz zagrać? Może znowu tym tikiem albo ośmiobitowcem, bo im też nie, nie grałem z tego co widzę. Weźmy go, ulepszmy tak chociaż jakkolwiek. Wstydu nie było. No i zobaczmy, on jest z kolei też z tego co pamiętam postacią bijącą na dystans, tak więc no będzie ciekawie z całą pewnością.
O, ktoś ma nick Pro Kebab. A, żebym sobie zjadł kebaba z wrażenia. No dobra. Zaczynamy. Mam siedem tysięcy H P. Okej, czyli to jest taka postać troszeczkę, bym powiedział, do Rico zbliżona tak gameplayowo. Znaczy, posyłamy salwę pocisków. Musimy wycelować i ten celownik mieć tak dobrze skoordynowany, żeby w tych właśnie przeciwników bez większych problemów przymierzyć. Okej. Ja tutaj spamuję tym przyciskiem, bo chcę jak najszybciej parki psy zdobyć. Okej, możemy iść na wymianę w końcu. Czuję się na tyle pewnie. Cool. Bardzo. To będzie miała czego innego za chwilę. Kopiemy tyłek. Dobra. Mamy z kolei Shelly. <laughs> Dobra, on znowu tutaj próbuje uciekać. I co jest naszą erką? Eee, też? A, to jest Hilek chyba, jak mnie mam. Oj, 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 przypał, przypał. Tak, to jest stacja ładowania ośmiobitowca. Jest wielkie starcie, jest też wielki przypał. Ale słuchajcie. I to chyba nie jest Hilek. Jest, jest. Albo nie, nie wiem, nie mam pojęcia. <laughs> Nie mam pojęcia, co mój, moja, co moja umiejętność robi. Dobry gracz ze mnie. Okej. Ej, to, że ją obijamy, to jest bardzo spoko, bo ona się tak szybko nie zregeneruje. Gdzie ona jest? A tutaj. Okej. Okay. Ją. Dobra. Nie mam pojęcia serio, co te moje działka robią. Hop. I ostatnia salwa musi trafić i udało się. Kolejne zwycięstwo, kolejny winek i kolejne dziesięć puch na naszym koncie. No więc co? Bierzmy sobie w takim bądź przypadku rzeczy, które mamy w karnecie. A są, o w ogóle, a tego nie odebrałem jeszcze, tych błyskotek. No okej, spoko. I tych monetek. Nie wiem jakim cudem. dziesięć gemów nie odebrałem. Eh? Nie wiem jakim cudem ja to odbierałem, że nie odebrałem połowy tych rzeczy. No ale spoko, dobra. Dzisiaj dodatkowo zbieramy emotkę. Taką oto. Gadżecik. Znaczy gadżecik. Yy, ulepszenie epickie. dziesięć gemów kolejne. Kolejne dziesięć gemów i chyba stać mnie na mojego skina. Tak jest. A tego skina sobie blokujemy następnym razem. A tymczasem epickie ulepszonko. Kolejna emotka. Okej, tych emotek mam serio całkiem sporo.